Sandra Siwak, witam Państwa i zapraszam na serwis informacyjny telewizji Teletop Sudety. Piszą, proszą, walczą od kilkunastu lat do urzędników, radnych, władz, którzy dzisiaj z billboardów i ulotek proszą o ich głos. Mieszkańcy Kopernika 3 i tym razem pójdą i zagłosują z nadzieją, że zostaną wysłuchani i ktoś pomoże im zmienić ekstremalne warunki życia.
Podstawowym prawem każdego człowieka, jeśli los tak zrządzi, jest prawo do mieszkania socjalnego czy przejściowego. Właśnie takie lokale odwiedziła nasza telewizja. W ostatnich tygodniach czytamy: być radnym to wypełniać misję, to umiejętność wsłuchiwania się w ludzkie potrzeby. Nie można zapominać o tych, którzy nie radzą sobie w życiu, nie wiedzą, do kogo się zwrócić. A nawet jak wiedzą, to...
Od 14 lat wciąż tu mieszkamy, w slumsach, bez żadnego zainteresowania. Dopiero pierwszy raz ktoś się nami zainteresował. Jest nawet gałęzie, które są, myśmy pisali do radnych w zeszłym, 2 lata temu, żeby ściąć, bo nam spadają na głowę. Nic.
Ta brama to kiedyś spadnie dzieciom na głowę, na jednym zawiasie się trzyma, a ona dobre 20 kilo waży, bo jak ja ją chciałem podnieść, to trzeba dobrze się przyłożyć. I mówi się to w administracji, mówi się to w Urzędzie Miasta, każdy głuchy jest na ten temat.
Zwracając się do ABK kilkakrotnie o remonty, zawsze nam odmawiano i powiedzieli, wy nie płacicie, nie będziemy robić, oni nie mają pieniędzy. Pisaliśmy pismo o pomoc do pana prezydenta, do radnych, tu są radni, którzy są już drugą kadencję, trzy kadencje. Prosiliśmy, pisaliśmy pismo do nich, żeby nam pomogli, żeby nam pomogli w remoncie chociaż. Więc odpisali, sześć osób płaci, 700 tysięcy macie zadłużenia, kupcie sobie mieszkania, jak wam tu niewygodnie, możecie się wyprowadzić.
Nasze miasto odwiedzają aktorzy. Mówią, rynek cudowny, budynki odnowione, ludzie bez ograniczeń i kompleksów. Widać rękę gospodarza. Szkoda, że nikt z nich nie odwiedził osiedla Zarzecza z jego wysypiskiem śmieci, a na drugim końcu osiedla budynku Kopernika 3.
Mieszkania dostają ludzie z zadłużeniami. Z zadłużeniami mieszkania, a my? Proszę zobaczyć, jak my tu mieszkamy. W kuchni leci nam do jedzenia tynk z sufitu. Mało tego, proszę zobaczyć toalety, ubikacje, jakie mamy.
Ja zrobiłem kuchnię, pomalowałem, wyszykowałem. Jeżeli ja to zrobiłem, to każdy z tego korzysta. Ale ktoś nam też musi pomóc. Kto nam to pomoże? Od czego my mamy władze miasta?
Pisaliśmy tyle razy.
I bez rezultatów. Raz chyba 10 czy 11 lat temu remontowali nam prysznicę. To pomalowali farbą normalną, że to wszystko poleciało po 3 miesiącach.
Nie ma w pomieszczeniach brudu ani smrodu, ale ubóstwo, które wygląda z każdego kąta. Nie ma tu patologii, ale za to bieda materialna. Czy hasło solidarności społecznej znalazło tu zastosowanie?
My dlatego jesteśmy tutaj, nie dlatego, że my jesteśmy najgorsi. Nas los tak pokierował i my jesteśmy losowo tutaj. I nas tak samo trzeba szanować, jak wszystkich ludzi, których się szanuje w Polsce.
W odpowiedziach do mieszkańców z Urzędu Miasta, Nieruchomości i Rady Miejskiej czytamy: nie płacicie, nie należy się lub najemca może się ubiegać o zamianę na lokal o niższym standardzie. Niższy standard jest jedno WC i jeden prysznic na 16 osób. Jedna kuchnia i tylko w niej woda, więc propozycja na co?
My, mieszkańcy tu, którzy płacą, wstydzimy się, że tu mieszkamy. Nikomu człowiek nie mówi, gdzie mieszka, no bo wiadomo, to są slumsy, melina.
Jak nie odczuwać wstydu i zażenowania, gdy przyjeżdża rodzina i pierwsze rozmowy przy stole wigilijnym to jak wy żyjecie?
Jak mamy żyć? Dlatego prosimy o pomoc, bo my błagamy was, pomóżcie nam.
Czego życzyć mieszkańcom, a szczególnie dzieciom? Dobrych wyborów w głosowaniu na radnych i prezydenta, takich, którzy mówią i dotrzymują słowa, że Świdnica to ich dom, a mieszkańcy to rodzina, bo w tym mieście jest ich serce.
W tym tygodniu zakończyły się wszelkie prace związane z bardzo uciążliwym remontem skrzyżowania ulicy Legnickiej z Aleją Wojska Polskiego w Strzegomiu.
Przez ostatnie tygodnie ruch samochodów w tym rejonie Strzegomia był wyjątkowo utrudniony. Teraz jednak warunki i komfort jazdy będą zdecydowanie lepsze.
Warto było czekać. Skrzyżowanie Legnicka Aleja Wojska Polskiego zgodnie z terminem zostało do użytku oddane. Myślę, że szybko zapomnimy o utrudnieniach, które były w tym czasie, a było ich sporo w Strzegomiu. Bardzo dziękuję Dolnośląskiej Służbie Dróg i Kolei i panu dyrektorowi Lochowi za podjęcie tego remontu w Strzegomiu. To kwota ponad 1,5 miliona, która znowu poprawiła naszą infrastrukturę strzegomską.
Inwestycje w Strzegomiu wykonała Dolnośląska Służba Dróg i Kolei, czyli zarządca drogi. Warto przypomnieć, że w roku 2013 wyremontowano odcinek Rondo ulica Świdnicka, a jeszcze wcześniej zajęto się chodnikami przy drodze 374.
Za nami kolejna edycja akcji, która łączy zabawę oraz ideę pomocy bezbronnym zwierzętom. Tegoroczny Dach nad głową, czyli akcja towarzysząca akcji promocyjnej Bohater Domu, przeprowadzona została na terenie świdnickiego marketu Leroy Merlin.
Aż 11 ekip zakasało rękawy, założyło gumowe rękawiczki, przywdziało fartuchy i chwyciło za pędzle, kolorowe farby i ozdobiło budy dla podopiecznych schroniska w Uciechowie.
W dniu dzisiejszym 9 szkół z powiatu świdnickiego i okolic oraz świetlica środowiskowa SKSK, jak również szkoła Mała Lingua malują budy właśnie dla zwierzaków ze schroniska w Uciechowie. W tym roku to są mega budy, ponieważ ich wymiary to metr na metr 20 na metr 2, więc mają pole do popisu. Wszystkie te budy zostaną przekazane dla tego schroniska i tak jak brzmi nasze motto, dach nad głową, powędrują wraz z tymi zwierzakami do nowych domów.
Powstało aż 11 ciekawych projektów bud. Lekcji pomagania i odpowiedzialności towarzyszyła zbiórka darów. Klienci świdnickiego sklepu stanęli na wysokości zadania. Przynosili karmę, koce i zabawki dla psów. Każda pomoc, na którą aktualnie może liczyć schronisko w Uciechowie, to wielki zastrzyk bardzo potrzebnego wsparcia. Schronisko to bowiem od roku boryka się z problemami. Wszystko przez właściciela obiektu, który mimo umów zawieranych z właścicielem schroniska nie dotrzymał swoich obietnic. W dodatku właściciel oczekuje wyprowadzki schroniska ze swojego terenu.
Jaka jest Pana motywacja do dalszego działania?
Społeczeństwo, szkoły, dzieci, ludzie, którzy organizują chociażby taka akcja jak tutaj. No, w jakiś sposób motywuje, bo mówię, no, zabezpieczyliśmy w pewnym sensie już sporo zwierząt. Cały czas przede wszystkim jest gorący apel o adopcję, bo jeszcze zostało nam 19 zwierzaków i to jest priorytet, żeby zabezpieczyć zwierzęta, żeby mieć kontrolę nad nimi, gdzie jak pójdą do domów. A walczyć będziemy, no. Będziemy walczyć, bo absolutnie nie widzę swojej winy tutaj. W ogóle ośrodek najmniej był, w ogóle nie był winny tak naprawdę w całej sprawie. Tutaj zawiniła agencja, urzędnicy i ten człowiek, który w tej chwili jest właścicielem tego terenu.
Akcję Dach nad głową wspierali m.in. Joanna Marek-Grębska ze Szkoły Tresury Psów Dog Expert, Tomasz Lachman, przedstawiciel firmy Huse oraz Bartosz Podczasiak, lekarz weterynarii z Centrum Zdrowia Małych Zwierząt. Najwięcej uwagi poświęcano jednak tego dnia dwóm psiakom z Uciechowa, które umilały czas malującym budy dzieciom. Chodzi tu o Karinę i Barona.
Powiedz nam, co dzisiaj robisz tutaj?
Malujemy budy.
Jakiś wzór konkretny wybrałaś? Jakieś kolory?
Mamy żółty, zielony, brązowy i czerwony. I biały, i czarny.
A lubisz zwierzątka?
Pieski?
Tak.
Cieszysz się, że możesz pomóc im? Jak idzie malowanie?
Dobrze.
Jaki konkretny wzór będzie na tej budzie?
No, niebo miało być trochę w łatki, w słoneczka, w chmurki, a na dole to miało być trawa z kwiatkami.
Przygotowane budy i zgromadzone dary zostały już przekazane na rzecz schroniska i pójdą za psami w ręce ich nowych właścicieli.
W gminie Strzegom oddano do użytku zmodernizowaną świetlicę wiejską w Goczałkowie. Jest to jedna z czterech wyremontowanych w tym roku świetlic w gminie.
Prace remontowe obejmowały przebudowę i rozbudowę miejscowej świetlicy z wykonaniem instalacji kanalizacji deszczowej dla odwodnienia budynku. Były one realizowane w ramach działania Odnowa i Rozwój Wsi.
No, stoimy przed świetlicą wiejską, która została budowana w latach 50., 60. w czynie społecznym przez mieszkańców i zapaleńców, którzy mieli w sobie bakcyl walki z pożarami, czyli strażaków ochotników. Obiekt był budowany z pustaków betonowych. No wiadomo, w tamtym okresie było trudno o materiały lepszej jakości, dlatego też po dłuższym okresie użytkowania zaczął ulegać samodewastacji.
W sali widowiskowej świetlicy został wykonany kasetonowy sufit podwieszany, dzięki czemu będzie można ogrzewać mniejszą powierzchnię. Ściany zaś zostały pomalowane farbami lateksowymi. Najbardziej jednak cieszy mieszkańców wsi budowa kotłowni wraz z kotłem na ekogroszek i instalacją CO. W sali głównej zostało zamontowane ogrzewanie nagrzewnicami, a w pozostałych pomieszczeniach instalacja grzejnikowa.
To, co jest, to widać, że przeobraziło się to dosłownie diametralnie o 100% z ponurego takiego budynku, gdzie nawet nieraz niechętnie czuć było wilgocią różnymi, nie mówiąc o gryzoniach, o innych, które tu mieszkały. Teraz ten obiekt jest, no, można powiedzieć, może nie standardu europejskiego, ale na miarę naszych oczekiwań, bardzo fajny. Będzie służył to wszystkim mieszkańcom.
W świetlicy wykonano też instalację kanalizacji deszczowej dla odwodnienia, instalację wodociągową, kanalizację sanitarną i instalację przeciwpożarową.
Przedszkolaki, gimnazjaliści i uczniowie szkół podstawowych zebrali blisko 10 ton kasztanów i żołędzi. Akcję Zbieramy żołędzie i kasztany, zimą leśnym zwierzętom je damy już po raz drugi zorganizowało Nadleśnictwo Świdnica.
Do akcji Zbieramy żołędzie i kasztany, zimą leśnym zwierzętom je damy włączyło się tym razem 29 placówek. Najwięcej zebrała szkoła podstawowa nr 1 w Pieszycach, druga była szkoła podstawowa w Marcinowicach, a trzecie miejsce przypadło przedszkolu publicznemu w Niemczy.
Zebraliśmy około 10 ton. Najwięcej zebrała szkoła w Pieszycach, szkoła podstawowa w Pieszycach, potem szkoła podstawowa w Marcinowicach i szkoła podstawowa w Niemczy. Z placówek świdnickich najwięcej zebrało przedszkole numer 14.
Kasztany i żołędzie poczekają aż do końca lutego w magazynie i będą następnie wysypywane zwierzętom leśnym w najtrudniejszym okresie, gdy w lasach i na polach praktycznie nie ma już nic do pożywienia. Nadleśnictwo Świdnica ma już plan, jak zebrać jeszcze większe ilości karmy na przyszły rok.
Mieliśmy telefony i prośby, by skupić też od szkół wrocławskich czy wałbrzyskich. To trochę jakby podsunęło mi plan ku temu, by cała Regionalna Dyrekcja Lasów Państwowych we Wrocławiu na przyszłość włączyła się w tą akcję i mam nadzieję, że w przyszłym roku te nadleśnictwa, które mają OHZ-y, czyli ośrodki hodowli zwierzyny, będą również skupowały żołędzie i kasztany.
Na zakup żołędzi i kasztanów nadleśnictwo wydało w sumie 4100 zł. Kolejna akcja już za rok.
Na zakończenie kampanii wyborczej redakcja telewizji Teletop Sudety zobowiązała wszystkich kandydatów na prezydenta Świdnicy podpisem do przestrzegania deklaracji etycznej. A ja już żegnam się z Państwem. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.
Przed wyborami samorządowymi telewizja Teletop Sudety rzetelnie informowała Państwa o kandydatach, którzy startują w tych wyborach i ich programach. Zorganizowaliśmy też dwie debaty, dzięki którym mogliście Państwo poznać kandydatów na prezydenta i ich programy. Efektem debat jest także podpisanie przez kandydatów deklaracji etycznej. Kandydaci do fotela prezydenta, niezależnie od wyników kampanii wyborczej, zobowiązują się w niej do działania zgodnego z prawem i ogólnie przyjętymi normami etyczno-moralnymi. Podczas pierwszej debaty deklarację podpisali Alicja Synowska, Beata Moskal-Słaniewska, Robert Garstecki i Marcin Paluszek. Podczas drugiej debaty deklarację podpisał Jarosław Kozłowski. Deklarację podpisał też Wojciech Murdzek po przeprowadzonym przez naszą telewizję wywiadzie. Niezależnie od wyników wyborów podpisana deklaracja zawiśnie w gabinecie pana prezydenta lub pani prezydent naszego miasta i mamy nadzieję będzie przypominała o tym, że funkcja prezydenta to służba zaufania publicznego. A Państwa zapraszam na drugą część debaty wyborczej przygotowanej przez naszą telewizję. Debata była realizowana w świdnickiej restauracji Piast Roman. Tuż przed zamknięciem serwisu informacyjnego otrzymaliśmy pismo podpisane przez szefa sztabu wyborczego Wojciecha Murdzka, pana Ireneusza Pałaca. Czytamy. Świdnica 13 listopada 2014 roku. Nie dla brudnej kampanii wyborczej. Pozew sądowy przeciwko Robertowi Garsteckiemu. W czwartek, 13 listopada do Sądu Okręgowego w Świdnicy został złożony pozew przeciwko Robertowi Garsteckiemu. Kandydat PiS na prezydenta Świdnicy rozpowszechniał nieprawdziwe informacje, m.in. w debacie telewizyjnej. Pomawiał prezydenta Świdnicy Wojciecha Murdzka o to, że finansowanie jego kampanii wyborczej odbywa się w sposób niezgodny z prawem, zaś dyrektorzy placówek miejskich zmuszani byli do wpłaty pieniędzy na rzecz komitetu wyborczego.
Te informacje są całkowicie nieprawdziwe i bezpodstawne, dlatego zgodnie z wcześniejszymi zapowiedziami pełnomocnik prezydenta Wojciecha Murdzka przygotował i złożył w sądzie prywatny pozew przeciwko Robertowi Garsteckiemu. Rzucić pomówienie jest zdecydowanie łatwo, ale nie powinno to być bezkarne. Zwłaszcza że brudna kampania wyborcza nasila się. W dniu wczorajszym przekonaliśmy się, że tą metodą posługują się już nie tylko pojedyncze osoby, ale także sztab wyborczy kandydatki w wyborach prezydenckich Alicji Synowskiej. Nasza reakcja jest zdecydowana, choć spokojna. Dlatego wybraliśmy tryb cywilny, a nie wyborczy. To pozwala sądowi na szczegółową analizę sprawy i zbadanie wszystkich dowodów. Ważny jest jednak także skutek uznania przez sąd, że pan Garstecki jest winny. Nakazanie mu opublikowania przeprosin nie jest dla nas zadowalające, a dla niego zbyt dolegliwe. Proces cywilny zwiększa szanse skutecznego żądania wpłaty przez niego znaczącej kwoty pieniędzy na cel charytatywny. Z tej możliwości skorzystaliśmy i określiliśmy wielkość wpłaty na 10 tysięcy złotych, komentuje Ireneusz Pałac, szef sztabu wyborczego. Zgodnie z wcześniejszymi zapowiedziami przygotowany jest podobny pozew wobec Bolesława Marciniszyna w związku z jego pomówieniami dotyczącymi zaangażowania prezydenta w działalność Fundacji Pomocy Biednym Dzieciom Ut Unum Sint i rzekomym niezgodnym z prawem funkcjonowaniem tej fundacji. Jego złożenie nastąpi jeszcze w tym miesiącu.